Przenosimy się, drodzy Państwo, do Norwegii. Przy naszym telefonie jest pan Jerzy Jankowski. Jest pan Jerzy Jankowski, prezes Związku Polaków w Norwegii. Dzień dobry, panie prezesie.
Kłaniam się. <clears throat> Dzień dobry, przepraszam. Nie jestem zaziębiony, ale troszeczkę wzruszony. Miło mi słyszeć głos z ojczyzny mojej.
<laughs> To bardzo miłe. A my będziemy dzisiaj rozmawiać o takim stanowisku, które państwo wystosowali jako Związek Polaków w Norwegii. Podziękowania dla pani Rity Cosby za potępienie słów Joe Bidena. Co się stało? Jakie słowa wywołały takie poruszenie, że wystosowali państwo owe podziękowania?
Proszę Państwa, ten list został wysłany do pani Rity Cosby w podzięce, jak pani już zauważyła. Otóż to jest jedyna osoba, Amerykanka do tego, która stanęła w obronie Polski, narodu polskiego. A Polacy milczą. A wiem, że przedstawiciele gazet polskich są w Stanach i obserwują, co się dzieje, co mówi pan przyszły kandydat na prezydenta. Ja nie obrażam, naród ma prawo wybierać, to jest demokracja, ale niech nie obraża narodu polskiego. To jest poniżej, poniżej, poniżej. Nazwanie Polaków, rząd zbirami, przecież obraził większość Polaków. Polaków tych, którzy głosowali w wolnych, demokratycznych wyborach.
Panie prezesie, przypomnijmy.
Ta wypowiedź,
Kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Biden w swoim oświadczeniu wygłoszonym 15 października, czyli tydzień temu w ratuszu, transmitowanym przez amerykańską stację ABC, powiedział tak. Widzicie, co się dzieje od Białorusi przez Polskę i Węgry oraz powstanie reżimów totalitarnych w świecie.
właśnie,
Nasz obecny prezydent wspiera wszystkich zbirów na świecie. To były słowa Joe Bidena.
tak, na to reakcja była. Przecież nie możemy do tego dopuścić. Ja się dziwię, że ambasada, proszę panią, Polska nie reaguje na to. Bez względu na to, czy on będzie prezydentem, czy nie będzie prezydentem. Proszę pamiętać, że Polacy muszą zrozumieć, że są ważnym narodem w Europie.
Bagatelizuje się nawet opozycja polska, to PO i to całe, kiedy pan Czarzasty mówi, że wyzwoliciele, Armia Czerwona wyzwoliła. Co wyzwoliła? Kogo wyzwoliła? Przecież wiadomo, od 45 roku do 60 chyba 8 wywożono na Sybir 1 800 000 Polaków. O tym się nie mówi.
Ma pan, rozumiem, żal do polskiego rządu i ma pan żal o brak reakcji na te słowa?
My mamy przypomnieć. Oczywiście, że mamy. Nie tylko ja, ale sama pani Rita to samo mówi. Przecież ja słuchałem jej wypowiedź, o której mówiła, że postanowiła wystąpić, bo przecież to jest niemożliwe, że jej ojciec był w Powstaniu Warszawskim. No i co? I córka powstańca warszawskiego tam w Stanach broni narodu polskiego, a ja nie mówię o warszawiakach, bo warszawiaków to już nie ma. To jest zbieranina. To, co się dzieje teraz w Warszawie, to przechodzi ludzkie pojęcie.
Tak, jest tych przedwojennych rodzin warszawskich jest od 8 do 9% mieszkańców Warszawy.
No widzi pani, jeszcze nie zdążyli dobić wszystkich. Przepraszam za to moje wysłowienie, ale brak słów, miła pani, brak słów.
To jest istotne to, co pan mówi, tak jak pan twierdzi, takie stanowisko polskiego rządu zapewne powinno być obecne, ale teraz polski rząd mierzy się z kolejną falą pandemii. Jak ta pandemia koronawirusa wygląda w Norwegii?
Proszę panią, w Norwegii jest troszeczkę, Norwegia, naród norweski jest więcej zdyscyplinowany. Jak wyjdzie komunikat, że maseczki założyć, to zakładają maseczki, nie ma dyskusji, bo nie mogę oddychać, bo nie mogę. Jak nie możesz oddychać, siedź w chałupie. Takie jest stanowisko tego rządu norweskiego. Po pierwsze. Po drugie, jest nas tutaj 5 milionów z hakiem. To nie jest dużo. W całej Norwegii zakażonych jest 200, sprawdzałem to dzisiaj, 230 osób w całej Norwegii. 6 osób jest pod respiratorem. 36 osób jest zarażonych. Szwecja sobie bagatelizowała, to Norwegia zamknęła granicę i bez dyskusji.
Sklepy im przepadały, bo bankructwo było, bo Norwedzy już nie jeździli, bo nie mieli pozwolenia, bo kto, jakikolwiek Norweg, czy obywatel norweski wyjechał poza granicę Norwegii do Szwecji, nie miał prawa powrotu. Takie restrykcje były.
A teraz jak te restrykcje wyglądają obecnie?
Krzyczeli, że sklepy... Nie, już jest zluziona, ale 2 dni temu, nie, tydzień temu z powrotem zamknęli granicę. To się okazało, że coś jest nie tak. Rząd polski, rząd norweski nie bardzo nie tłumaczy się z tego, daje takie zarządzenie i koniec. I mówi, tak tam było, tak tam jest i tak ma być. W Norwegii koniec. A ja widzę, że tu w Polsce tłumaczą się jeszcze, a oni kpią sobie. No przecież to już cyrk jest.
A proszę powiedzieć, jakie są obostrzenia w takim razie w Norwegii dzisiaj związane z epidemią?
Na Boga. No. Dzisiaj, no wie pani, chodzą ludzie bez masek. Ja przedwczoraj byłem w Oslo. Bez masek chodzą, nie ma problemu. Pilnują siebie, każdy staje w sklepie metr od siebie. Kto chce, to zakłada maseczkę, a kto nie, to nie.
A jak z działalnością restauracji, jak z działalnością ośrodków kultury?
Ale oj, tu jest troszeczkę gorzej, tu jest troszeczkę gorzej. Restauratorzy nie mają prawa nic mówić, zamykają i koniec. No. Rząd norweski się nie martwi o tym, czy on splajtuje, czy nie.
Czyli restauracje są zamknięte.
Oczywiście. Prawdopodobnie teraz pod koniec tygodnia będą otwarte. Ale przecież w Polsce takie warunki dają, że rząd płaci jeszcze za to.
Rozumiem, że w Norwegii nie ma żadnych tarcz antykryzysowych ani zapomóg dla pracowników.
Nie ma, oczywiście, że nie ma. Norwegia, ja pani dam przykład. Tu jest dużo Polaków, którzy pracują. I my mamy się stali mieszkańcy Norwegii, czy nawet wnukowie i prawnukowie są źli na nich, ponieważ teraz wybory to Norwedzy się śmiali, że przyjechali tu i głosują na partię, która jest nieuczciwa. No, na PO głosowali, bo to jasne, na lewaków. Tutaj się mówi na socjalistów. No na Boga. 78%, prawie 80% głosowało na lewaków polskich. No, moi drodzy państwo.
Czyli Norwegia jakoś radzi sobie z pandemią.
To przychodzi ludzkie Nie, Norwegia sobie radzi, bo naród jest wyrozumiały, nie tam filozofuje. No jak może facet, przepraszam, że użyję to słowo, Negować zarządzenie lekarzy, no profesorów, no na Boga. No jak? To jest niemożliwe.
Różnie to bywa z tym negowaniem i z tymi opiniami. One są bardzo, bardzo różne, różnego rodzaju słyszymy w dobie jeszcze tych informacji, które pojawiają się w internecie. Bardzo dziękuję za ten głos z Norwegii. Pan Jerzy Jankowski, prezes Związku Polaków w Norwegii, był gościem Popołudnia WNET. Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję i pozdrawiam Państwa wszystkich.